Siemaneczko, dzisiaj jest wiatr. Ale to stałem. No i za mną będzie chodzić. Nie. Pyk i cyk. Wum, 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 wum. No i co? I mam siedemdziesiąt dwa zabi- bilionów zabitych. Aha, wiecie dlaczego? Tego ze trzy razy zabiłem klauna w jednym odcinku. Przepraszam. Na spokojnie. Na spokojnie. On się nadal ładuje. On się nadal ładuje. On mnie goni. No chodź. No chodź. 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 On... Dzień dobry. Dzień dobry. Jak tam u was? Chyba dzisiaj macie, co nie? Czy wy naprawdę się bo... bo... Czy wy naprawdę... Czy wy się naprawdę boicie klauna? Trzy razy zabiłem klauna. To się tego nie bójcie. Albo jakiś, który ma dwa miliony. Chodzą oni. A zabiliśmy, zabiliście w ogóle tego klauna? Ja chyba wam nie wierzę. Właśnie taka jest potężna właśnie ta broń, że zabiję go na jednego hita. A nie śpijemy. Na sto procent on mnie szuka. Na sto procent. No klaun! Zabili klauna! Ja za... Widzowie! Widzowie! Zabiłem czwarty raz klauna. Zabiłem czwarty raz klauna. Ostatni raz mnie dotykać.
No. Ej, super ta broń. Jeden gościu, który jest moim friendsem, powiedziałem mu, że po angielsku mu powiedziałem, że chcę mieć to na zawsze. I stało się to, że pomógł mi. I co? I co teraz? Widzisz tą broń? Widzisz tą broń? Widzisz tą broń? No. Mo, moto, moto pies. Co to za moto, moto pies? Ja se pytam. To jest moto, moto pies. Jest H P. No jak wy... Nie, no nie żartujcie, że zragowaliście to. No zragowaliście to, ludzie. O, clown. A, wy tak nie potraficie. Nice. No, no i powiem ci tak, że nie miałeś na to. Ty nie miałeś na to czasu. Nie ma, nie, nie miałeś na to czasu. <laughs> Zabiję. No i co, zabiłem go. Jestem zbyt potężnym człowiekiem na świecie. Go, let's go. Go, let's go. Go, let's go. O ty klaunie jedny. Mogę zabić... A, nie zabiłem klauna. Widzowie, przepraszam, nie zabiłem klauna. Teraz to ta, N, on, un, un. Co jest? On zabija, ona zabija. On bardzo dużo H P mu zabiera. Ja, ja nie wiem. Ta, on zabija bardzo dużo H P. Bardzo.